Już nie będziesz miała ze mną kłopotów. Gdy przeczytała te słowa, świat matki jedenastoletniej Patrycji rozsypał się w sekundę. Ale to, co odkryto później, było jeszcze straszniejsze. To miał być zwykły dzień w Dziewkowicach na Opolszczyźnie. Patrycja odwiedziła dziadków, a potem po prostu zniknęła. Zostawiła po sobie tylko krótką, dramatyczną wiadomość skierowaną do mamy. Teraz nie będziesz miała ze mną kłopotów. Słowa te stały się początkiem dramatycznych wydarzeń, które poruszyły całą Polskę. Policja natychmiast uruchomiła procedurę child alert, a funkcjonariusze w całym kraju rozpoczęli intensywne poszukiwania zaginionej dziewczynki. trzynastego maja, po dwóch dniach niepewności i lęku, Patrycję odnaleziono, nie była jednak sama. Została znaleziona w mieszkaniu dwudziestoczteroletniego Karola B. w Żorach na Śląsku. Jak ustalono, dziewczynka pojechała do niego pociągiem, a monitoring na dworcu w Gliwicach zarejestrował moment, w którym razem opuścili peron. Przez dwie noce przebywała w jego mieszkaniu, aż do momentu, kiedy policja zatrzymała mężczyznę w fabryce, gdzie pracował na nocnej zmianie. Zaskoczony, nie stawiał oporu. Został przewieziony do prokuratury w Strzelcach Opolskich, a dziewczynkę natychmiast przekazano pod opiekę matki. Prokuratura postawiła Karolowi B. dwa poważne zarzuty: przetrzymywania osoby poniżej piętnastego roku życia wbrew woli opiekuna oraz dopuszczenia się wobec niej tak zwanej innej czynności seksualnej. Za pierwszy czyn grozi mu do pięciu lat więzienia, a za drugi nawet piętnastu lat. Mężczyzna złożył wyjaśnienia, a sąd zdecydował o jego tymczasowym aresztowaniu na trzy miesiące. Choć sprawca już został ujęty, kluczowym momentem śledztwa miało być przesłuchanie samej Patrycji. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, takie przesłuchanie może się odbyć tylko raz i wyłącznie w obecności biegłego psychologa. Niestety, dziewczynka wciąż znajduje się w złym stanie psychicznym, a lekarze nie wyrazili zgody na jej przesłuchanie. Nie możemy jeszcze przeprowadzić czynności. Czekamy na zielone światło od lekarzy, poinformował prokurator Stanisław Bar. Z uwagi na wrażliwość i medialny charakter sprawy, śledztwo zostało objęte nadzorem prokuratury okręgowej w Opolu. Prokuratorzy nie ujawniają szczegółów gromadzonych dowodów, podkreślając potrzebę ochrony pokrzywdzonej. Tymczasem Karol B. przebywa nadal w areszcie. Sprawa budzi ogromne emocje, nie tylko ze względu na jej dramatyczny przebieg, ale i na fakt, jak łatwo młoda osoba mogła stać się ofiarą. Ta historia to bolesne przypomnienie o tym, jak ważne jest, by słuchać naszych dzieci nie tylko ich słów, ale i milczenia. By dostrzegać sygnały, których czasem nawet one same nie potrafią wyrazić. Gdy zawodzi system, gdy zawodzi społeczeństwo, zostaje rodzina. A ta, jak się okazało, była zbyt późno. Jeśli uważasz, że trzeba mówić głośno o takich sprawach, zostaw komentarz.
Podziel się opinią. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych reportaży o sprawach, które powinny poruszyć nas wszystkich. Twoja reakcja może być głosem wsparcia dla Patrycji i wielu dzieci, które wciąż milczą.